Cześć! Pewnie kilka osób jest ciekawych, co wyszło z programatorem, a ponieważ przy mojej pamięci mogę zapomnieć Was o tym poinformować pod koniec prac, przy podsumowaniu końca pracy nad Radmorem pięćdziesiąt jeden zero dwa, tak zwanym z jakiegoś serwisu z Gdyni. Więc na gorąco chciałbym kilka zdań powiedzieć, co było, dlaczego było i co zrobiłem. Więc pierwsza rzecz, jeśli popatrzycie na programator, wszystko się ładnie przełącza, diody świecą wszystkie tak samo, świecą tak samo, dlatego że wszystkie diody zostały wymienione na fabrycznie nowe. Oczywiście w przypadku niektórych programatorów producent stosował dosyć nietypowe diody, zaraz Wam pokażę. Diody podświetlenia, które no, jak się ktoś postara, to je zdobędzie, natomiast nie jest tak prosto je kupić, więc ja zrobiłem przeróbkę na diody, które są ogólnodostępne, ogólnodostępne, kosztują zero nic, zero zero nic, a będą według mojej oceny dużo bardziej trwałe. Więc myśli, myślę, że różnica jest zasadnicza. Nic dziwnego, że te diody malutkie ulegają uszkodzeniu. Konstrukcja jest ich taka, jaka jest, więc myślę, że zastosowanie tego typu diod zamknie temat i przez jakiś czas będzie na pewno programator działał poprawnie. No akurat teraz trochę pod światło jest, ale bardzo ładnie to wszystko działa. Teraz oczywiście programator jeszcze muszę dobrze wysuszyć, zobaczyć, czy nie będzie sam przełączał stacji, bo to też czasami ma miejsce. Przy okazji powiem Wam, co było, jeśli chodzi o ten niedziałający potencjometr, stroik programatora. Otóż na szczęście stroik przetrwał, przerwał się przewód, ten czerwony. Obydwie płytki są między sobą oczywiście połączone wiązką przewodów. Nie wiem, czy było widać ten przewód, bo ja mówię, no, też nie lubię pokazywać palcem. Ten przewód tutaj się urwał. Jeszcze trzeba go tutaj poprawić, jeśli chodzi o lutowanie, bo zastanawiałem się, czy nie będę musiał myć tej płytki. Teraz wydaje się, że ta dioda świeci bardzo mocno, jeśli skieruję na, ka- na kamerę, natomiast w rzeczywistości jest to, nie jest to aż tak intensywne, jak mogłoby się wydawać w kamerze. Także myślę, że temat programatora przynajmniej na tą chwilę jest zakończony. Tu tylko jako ciekawostkę Wam pokażę przewód, który sobie jakiś czas temu wykonałem. Tu jeszcze przydałoby się to, oczywiście to miała być prowizorka na chwilę, ale ta chwila już trwa dłuższą chwilę. Muszę w jakiś sposób to ze sobą połączyć te przewody. Opaski zaciskowe są takie średnie na jeża. Myślę nad takim zakładanym oplotem na, na przewody, ale pewnie jak znam życie, to skończy się na to, na tym, że opaski zaciskowe, bądź też powiem Wam szczerze, ostatnio zaczęła mi się podobać izolacja tak zwana samochodowa. Nie wiem, czy ona jest bawełniana. Kiedyś się mówiło o szmaciana, ona była kiedyś kiepskiej jakości, to była oczywiście izolacja elektryczna, ogólnie stosowana, jakaś tam e, jakieś płótno impregnowane, nie wiem, czymś ala lepikiem, smołą, już w tej chwili nie pamiętam. <clears throat> Przynajmniej ze dwadzieścia lat albo i więcej już nie miałem z taką izolacją do, do czynienia, więc myślę, że może użyję właśnie tej izolacji takiej współczesnej, samochodowej, obwinę, to będzie ładnie wyglądało estetycznie. E, więc to taka porada serwisowa dla tych, którzy częściej grzebią w programatorach. Można sobie go wtedy rozłożyć, e, sprawdzać stroiki, mierzyć napięcia i zdecydowanie dużo łatwiej się serwisuje takie urządzenie. Także mm, programator wraca do oryginalnego Radmora, tam gdzie skąd został wyjęty. Jeszcze zastanawiam się, czy nie będę musiał tego, a może się ułożę. No niestety sposób montowania tych sensorów no nie jest najszczęśliwszym sposobem. Nie jest tak łatwo je wymontować, potem nie jest tak łatwo je zamontować. Oczywiście wszystko się da, kwestia cierpliwości, natomiast, natomiast nie jest to takie proste, jak powinno być. Okej, dobra, więc myślę, że to będzie jeden z najkrótszych filmów <laughs> w mojej karierze. Także podsumowanie. Urwany przewód, w zasadzie on trzymał się na jednym włosku między jedną płytką a drugą. W sumie nie wiem, dlaczego przestało to działać, bo wydawało mi się, że jak wkładałem programator, to, to działał. Natomiast podejrzewam, że pewnie włożyłem rękę w ten sposób, dopychając programator, żeby go zamontować, i podejrzewam, że w tym momencie doszło do, do naderwania bądź nawet urwania. Nieważne, w każdym razie, w każdym razie temat zamknięty, czyli zerwany jeden przewód łączeniowy, połączeniowy między górną a dolną płytką, plus wymienione wszystkie diody na nowe. Nie chciałem już szukać tych, tych małych, oryginalnych, bo tak jak powiedziałem, one były dosyć zawodne. Przeróbka jest prosta i nieprosta. Może pokażę na przykładzie tego programatora. Tu w środku jest, tu w środku jest taka płytka i do tej płytki o w ten sposób Jest zamocowana dioda oryginalna, po prostu to mi jest łatwiej pokazywać. E, czyli ona jest nałożona i przylutowane są nóżki do tych bocznych wyprowadzeń tej płytki. Więc żeby tą płytkę niestety z diodą wyjąć, to trzeba wylutować najpierw oczywiście te przewody, potem te wąsy, wąsy trochę wyprostować, wyjąć cały sensor. E, wtedy możemy wyjąć płytkę. Oczywiście, ponieważ ta stara dioda jest zdecydowanie krótsza niż ta, więc trzeba było o te trzy milimetry skrócić, nie wiem gdzie ta ostrość jest, skrócić tą płytkę z tej strony po prostu poprzez ucięcie, nałożyć diodę, przylutować, oczywiście wcześniej ją wypośrodkować, wycentrować i to jest cały, cały, cały temat, mm, rozwiązanie problemu. Także wydaje mi się, że, że jest to, że jest to dobre rozwiązanie. Kolor został oryginalny, dioda z epoki, diody świecące z epoki, tak więc szybko i skutecznie mam nadzieję, że temat został rozwiązany. Dobra, kończę. Trzymajcie się, cześć, do kolejnego odcinka.